Mbappé, Bully Killer i Mbappé.
I'm feeling brand new. I believe I can pull through. There ain't no stopping me now. This is the new me, feeling happy and carefree.
Uhu, proszę bardzo.
I think I figured it out.
Ninio złapany.
I might be tired, I might be weak, I might be going through some things that you will not believe.
I już jest złapany. I to on będzie musiał tutaj zrobić niezły pogrom. Chyba go słyszą? Nie, nie słyszą go. Teraz!
I'm excited,
Darek! Dropshot! Raczerinho!
gonna be today.
Nie dał się złapać. Mateusz.
I'm living
O, proszę bardzo, Power został złapany.
pick my feet up off the ground.
Luka złapany.
I'm living it up. You'll never bring me down.
Happy. Adeku, Jędrzej. Raczej tam z daleka. No i atakujemy, tym piąty. Mają to, GG! Jeszcze Judaj, Sarkus złapana. Hejo, fotowoltaika Kowalski, jest walka, proszę bardzo, Kowalski. Ojejku, co tutaj się dzieje? Happy złapany.
I might be tired, I might be weak, I might be going through some things that you will not believe.
Bum! Bum! Uhuhu! Atakuje Kowalski. Dev złapany. Kolejna osoba, Mateusz również. Team 20 to sieje pogrom. I wygrali.
Feet up off the ground.
Sarka, ujuju. Bro zostaje złapany.
You'll never bring me down.
Bum! Też jest na blisko. No i atakujemy. Atakujemy, kochani! Team 9! O, Rexy! Bum! Wszystkich. Squad wipe. Brawo! Nie pozwolą. No i Alex do pana. Przerzucił sobie na Wektora, bo wie, że będzie walczył na blisko. No i Sarkus złapana. 22 kile. Ła, ale Szach został złapany. Rexy, pięknie. Darek złapany.
I believe I can pull through.
Dobity.
There ain't no stopping me now.
Przeładuje. Team 7 versus team 9.
This is the new me, feeling happy and carefree.
Bum!
I think I figured it out.
Wow, ale Gucci go złapał. Chmurek, oni atakują.
I might be tired,
Chmurek, Kancho złapany.
I might be going through some things that you will not
Bum! Jeszcze.
No i udało się. Snow One złapany. Pompa. Alexa, musisz to zrobić. Bum! No, no. Bum! Bum! Udało się. O, to ma. Jest złapany! No i proszę bardzo, Jacob zostaje złapany. Bogerlo! Jędrzej złapany. Igi złapana. Rexy złapana. I Bogerlo squad wipe! Nie! Ale mocno go poharatał. No, połowę HP mu zabrał. I kolejny knock! Proszę bardzo, Jacob! Bezel. No i mają go. Adeko atakuje. To będzie twoja akcja, Adeko. I wygrałeś! Walki. Piesek się wysadził granatem. Okej. I już ich złapany. Daffy. I to jest bardzo ładna akcja. On was zostaje złapany! Rusher versus Rexy! Let's go! 1v1! Jeszcze zdążysz uratować Daffy'ego. No i udało się! Nie miałem nie komentować dziś, ale komentuję. No i bad player łapie łowcę. Kraj, murek. Ninja z krzaków, Ken zostanie złapany. Nie wie, że raczej niego tutaj... O, ale pierwszy nie trafił.